Zabrzmiało nieźle, ale no.
W antologiach charytatywnych też, tak, w peronie literackim. Także myślę, że co, jak myślicie, przyjmujemy? Kochani, jak go kolegium nasze przyjęło. Widzę, że ona się wzruszyła chyba jako nowy. Ona przedstawi, bo było troszkę kłopotów ze zdrowiem ostatnio były.
Przechodniów mocno straszyła. Piękna, pierzasta, z zakręconym dziobem, wszyscy ją rozpoznają tym sposobem. To jest nasza cudna, szalona sowa. Naokoło torsu kręci się jej głowa.
W lutym mieliśmy taką bardzo miłą chwilę, kiedy dziękowaliśmy w sposób jako zarząd wyróżnić i dlatego tym, dla których przygotowałyśmy tutaj piękne dyplomy i nie było między kła. A dzisiaj taką panią mamy. Kulenie magią profesjonalnego cygańskiego tańca. Podziękowania dla Marka Wiśniewskiego za możliwość przeprowadzenia spotkań literacko-artystycznych.
Do wynajęcia.
Tego nie wiem akurat.
Ale są. Jak między nami, chodź.
Jolu, ogromne gratulacje, no, że z nami tyle wytrzymujesz czasu, że naprawdę poświęcasz się i czy ręka, czy noga, coś tam, czy szwankuje, to zawsze jesteś. I ja wiem, co to znaczy, naprawdę, to jest duże poświęcenie. Robisz u przyjaciół na spotkaniach też dużo bardzo zdjęć, co naprawdę im bardzo pomaga też, bo to idzie w eter, więc cieszymy się bardzo i kolejnego życzymy sobie z Tobą roku.
Dziękuję bardzo. 14 lat mojej ciężkiej pracy.
List gratulacyjny, bo było takie piękne, piękne wydarzenie. Nie wszyscy mieliśmy okazji niestety wziąć w nim udział, ale list gratulacyjny szanownemu jubilatowi wręczymy. List gratulacyjny dla pana Wojciecha Dąbrowskiego, szacownego jubilata, osobowości scenicznej, literata i artysty dużego formatu, zachwycającego talentem i perfekcjonizmem, cenionego pedagoga z 60-letnim stażem, To miało być chyba 16-letnim. To zaszczyt mieć w gronie Stowarzyszenia Autorów Polskich twórcę tak wszechstronnego z ogromnym dorobkiem. Posługując się pana cytatem, mam 20 lat, w nawiasie do setki, życzymy tej dwudziestce dorodnych owoców, którymi z przyjemnością będziemy się delektować. Wojtku, dziękujemy ci pięknie.
Jeszcze raz.
Bardzo serdecznie dziękuję, no tym, którzy byli na moim benefisie szczególnie. No i w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak wszystkich zaprosić na 19 lutego 2045 roku na moje setne urodziny.
Pokoju. Pragnę śpiewać trele jak słowik chroniony, a nie krakać tak jak polujące wrony. Marzę, by wszystkie narody świata tego były dumne i chlubiły się pokojem. Ja, gołębica, odetchnę ze spokojem.
Akaday, Akaday, Romale, Asiya, Asiya! Saralobe, Saralobe, Maropshan, Oj, tarara, tarara, tarara.
<laughs>
Ta z Londynu przysłała już. Pamięć, tak? Tak. Mam 90 osób przyjmuję, nie więcej. Nie, 126 się zgłosiło, ale były osoby, których no, przyglądałam się tam twórczości, przeglądałam stałą ekipę, chcę mieć i powiększam o osoby. Oczywiście z tych osób tutaj, co się zgłosiły, wszystkie weszły na listę oczywiście.
Tak. Dobry wieczór Państwu.
Tylko ciszę, poprosimy o ciszę.
Ale niestety muszę siedzieć, bo nie dam rady.
Ale proszę o ciszę, słuchajcie, bardzo proszę, bo uszanujmy wspaniałego poetę.
Bo no, dlaczego takiego wspaniałego znowu?
No bo jak nie powiem wspaniałego, to będą gadać.
<laughs> No dobrze. W takim razie może tak. W zapowiedzi facebookowej było powiedziane, że ja szykuję jakąś niespodziankę. No nie wiem, czy można to nazwać niespodzianką, ale akurat no, udało mi się przygotować do wydania i wydać już kolejną książkę, którą właśnie dzisiaj chciałem przedstawić. I to będzie właśnie główny tutaj temat mojego wystąpienia.
Tak. Chcesz ci pomóc? Nie. No, dobrze, wszystko masz.
No, parę egzemplarzy tej książki udało mi się tu jakoś przynieść. <laughs> Niestety nie mam więcej, bo trochę mi ciężko jest nosić, no ale to jest do rozdania. Wszystko, no kto będzie chciał, to sobie weźmie, jak kto nie zdąży, czy też wypadnie z kolejki, to a będzie chciał, no to na następne spotkanie może uda mi się przynieść.
Dziękuję.
No i cóż, no, jest to książka pod tytułem Kwiaty Warszawskie, która zawiera moje wszystkie utwory poświęcone tematycznie Warszawie, które już to wcześniej były w takich dwóch tomikach jak Syrenie Gawędy i Syrenie Gawędy 2.
O nie, to muszę tam mieć.
No a poza tym jeszcze kilka wierszy dopisanych, jako takich nowych powiedzmy.
I całość to zawiera 42 chyba wiersze, tam chyba 4 takie mini fraszki warszawskie, 2 duże poematy i to jest swego rodzaju ciekawostka, jest to tłumaczenie na język warszawskiego Wiecha poematu Juliusza Erazma Bolka, który jest tu w tej chwili obecny, zatytułowanego Sekrety życia. Tłumaczenie na język Wiecha. No,
Pobiło się
może parę wierszy z tej książki przedstawię i może zacznę od takiego wiersza Zapiski starego warszawiaka. Tak się to jakoś przedziwnie składa, że tu są moje rodzinne strony. Tutejszy jestem, z dziada pradziada. Tu urodzony, tu wykształcony, stałem się cząstką miasta mojego. Jak drzewo w asfalt wrosłem tu prawie i funkcjonuję me stare ego na złe i dobre, w miłej Warszawie. Nie chcę układać laurek wierszem, to też nie mówię w pięknej czy w cudnej. Widziałem miasta od niej ładniejsze, albo powiedzmy nieco mniej brudne. Z tym moim miastem jest jak z dziewczyną. Może są większej urody panie, lecz ta jedyna, choć lata płyną, wciąż jest najmilsza i tak zostanie. Nie jestem żadną barwną figurą czy typem z Wiecha lub z Marka Hłaski. U mnie to tylko dom, tramwaj, biuro, taki po prostu, średniak warszawski. Miałem zwyczajną, nudną biografię, wpisaną w zajęć codziennych kierat. I może nawet nie potrafię nudzić się tutaj i to się nie da. W Warszawie nie brak było wydarzeń, co zapadały głęboko w pamięć. Wrzesień, sierpień, październik, marzec, nie jeden piorun, nie jedna zamieć. Historii miasta nie kreowałem. Mój los do roli statysty zmierzał. Cóż, na powstańca byłem za mały i żal mi tego. A może nie żal.
Wielu mych bliskich tu opłakałem w czasie wojennym i pokojowym. Tutaj się stało moim udziałem.
Dotyczyło tylko literatury, ale również dotyczyło w ogóle sztuki, ponieważ było to takie zakończenie czegoś, co się nazywało wcześniej socrealizmem i ci nowi artyści, którzy nie akceptowali tego socrealizmu, wreszcie mieli prawo głosu. Tata wydał 5 książek. I to było też takie ciekawe, może nie ciekawe, nie wiem, ale interesujące, że on wydał pierwszą książkę w 1958 w wydawnictwie Czytelnik, a potem kompletnie zamilkł. Następna książka dopiero ukazała się w roku 1972. No i jest też ze względu na tragiczną śmierć w roku 1975 zginął w wypadku samochodowym, jest uznawany za tak zwanych, nie wiem, poetów tragicznych, przeklętych. A to nie dlatego, że zginął w tym wypadku, tylko że w wielu wierszach, które pisał, odnajdywano takie jego wewnętrzne przeczucie tej śmierci. No i właśnie tata miał ten wypadek samochodowy w roku 1975 roku, 22 czerwca. No i w tym roku mija 50. rocznica tego tragicznego zdarzenia. Jeśli pozwolicie, przeczytam wam z tej okazji kilka jego wierszy. Szara pustynia ściany, szara pustynia nieba, dna pustynia. Może to być dno jeziora, dno rzeki albo kubka dno. Pustynia stołu, pustynia schodów już nieistniejących, pustynia, pustynia, pustynia wspomnień, pustynia okna, pustynia drzwi i pewno dalej pustynia. Pustynia plaży, pustynia morza, cudzych oczu pustynia. Pustynia ciała, które nie zaspokoi pragnienia, słów pustynia. Nawet czyjeś przyjazne usta, przyjazne ręce zapewniają pustynia. Zresztą to nigdy nie trwa długo. Zawsze jest koniec. Pustynia. Słuchu pustynia. Pustynia ciemności, czy podchodzi huragan. Pustynia minut, o których jeszcze nie depczemy. Nie trzeba o niej pamiętać. Pustynia. Pustynia, na którą przychodzimy, wilgotna od łez. Pustynia. Pustynia, którą kochamy, na której siejemy. Z klęsk wychodzimy z wawrzynem.
Urzeczeni, nie jeden, jedyny raz, nieznani. To przecież tu się spotykamy. To dla nas śpiewa pustynia, na której zostajemy, na której będziemy, aż nas nakryje szarym prześcieradłem.
A ja marzę, choćby od rąbka spódnicy ujrzeć, choćby rąbek pięknej tajemnicy. Pokaż choćby trochę nóżkę. No a potem odsłoń dekolt, który skrywasz pod żabotem. Daj nacieszyć choć przez chwilę głodne oczy tym widokiem, który jest młody i uroczy.
Wiem, mój panie, że gdy ci odsłonię nóżkę, będziesz nęcił mnie alkową oraz łóżkiem. Ale zanim mej bielizny ujrzysz kancik, przynieś w oczku rubin, szmaragd lub brylancik.
Ech, niewinności różo biała, tak rozpaliłaś moje żądze, że ja co noc spragniony twego ciała, co noc myślami po nim błądzę. Kupię ci perły i brylanty, gdy wróci płynność finansowa, bo do pożyczek, przyznam, jestem anty. Zabrania duma ma rodowa.
Ach, mój panie, na darmo robisz tyle huku. Wieść niesie prawdy te wątpliwe. Pisali o tym na Facebooku, że się przebierasz w różne stroje, pozujesz, szlochasz na tle statku, że konto ci zablokowali i tkwisz na chwilę w niedostatku.
A już myślałem, złota rybka. Uczucia ciągle topię nie tu. Ech, że tak powiem, decyzja szybka. Wracam na łuk do internetu.
Koniec, koniec. Królewicz z bajki, nie daj Boże. Być może którąś tak omami. Wracam do pracy, dżinsy włożę, bo czeka budka z warzywami.